Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Rok 1933. Był to rok, który nie należał do jakichś przełomowych, ale kilka wydarzeń było w nim naprawdę ważnych. I na zasadzie od ogółu do szczegółu prześledźmy ten rok 1933. Co się wydarzyło w tym roku na świecie? Mam tu wypisane. Powstało Brytyjskie Towarzystwo Międzyplanetarne. W Erywaniu, to jest stolica Armenii, wyjechały na trasę pierwsze tramwaje elektryczne. Filipiny uzyskały niezależność. W Azji odnotowano najniższą temperaturę, prawie minus 68 stopni Celsjusza.
Około 3000 ludzi straciło życie w wyniku trzęsienia ziemi i tsunami na japońskiej wyspie Honsiu. Adolf Hitler został kanclerzem, 32. prezydentem Stanów Zjednoczonych został Franklin Roosevelt. Niedaleko Dachau powstał pierwszy obóz koncentracyjny. Brytyjska wyprawa dokonała pierwszego przelotu samolotem nad Mount Everestem. W tym roku po raz pierwszy rzekomo widziano i sfotografowano potwora z Loch Ness. Paragwaj wypowiedział wojnę Boliwii, a w Andorze przyznano prawo wyborcze wszystkim mężczyznom powyżej 24 roku życia. Tyle z najważniejszych wydarzeń. A co się wtedy, w tym wspomnianym roku, wydarzyło w Polsce? Prezydentem naszego kraju był wtedy Ignacy Mościcki. Grupa polskich kryptologów i matematyków złamała kod Enigmy. W tym roku oddano do użytku port rybacki we Władysławowie i zbiornik wodny w Otmuchowie. W Poznaniu biegacz Klemens Biniakowski ustanowił rekord Polski w biegu na 400 metrów, a Uniwersytet Poznański nadał tytuł doktora honoris causa Józefowi Piłsudskiemu. Tyle z wydarzeń w naszej ojczyźnie. A co u nas? Co się wydarzyło na terenie Śląska, na terenie Opolszczyzny, w Gosławicach? Co się wydarzyło wtedy? We wspomnianym roku 1933 nie da rady ukryć tego faktu. Mało tego, nie można tego zrobić. Mało tego, trzeba być z tego dumnym. Otóż w Gosławicach w 1933 roku w małej wiosce niedaleko Opola wybudowano i poświęcono nowy kościół. Jak mogliście usłyszeć na początku tego kazania, lubię historię, szczególnie taką lokalną. I naprawdę przeczytałem w swoim życiu dużo opracowań historycznych dotyczących miast, budynków, kościołów itd. Ale historia powstania tego kościoła naprawdę mnie urzekła i określę ją jednym słowem: determinacja.
W wydanej w zeszłym roku książce Tymoteusza Moreli pod tytułem Ksiądz prałat Józef Kubis, kapłan, społecznik, budowniczy kościołów i szpitali w Opolu, na stronie 208 można znaleźć naprawdę ujmujący i chwytający za serce opis starania się o własną świątynię ówczesnych mieszkańców Gosławic. I ten opis posłużył mi do napisania dzisiejszego kazania. Posłuchajmy, jak to się zaczęło. Mieszkańcy Gosławic od dawna myśleli o własnym kościele, gdyż droga do świątyni parafialnej była daleka i trudna do pokonania przez osoby chore i starsze. Dlatego z wielką ofiarnością składali datki na budowę świątyni, a wielu z nich bezinteresownie pracowało później przy budowie. Następnie jest opisany cały proces powstawania tego kościoła, z czego ja wspomnę dwa fundamentalne, podstawowe i najważniejsze wydarzenia. Pierwsze, posłuchajcie, w okresie późnej jesieni i zimy 1932 roku rolnicy przystąpili do zwożenia materiałów budowlanych, dzięki czemu wczesną wiosną 1933 roku budowa mogła ruszyć. I drugie wydarzenie. W środę 8 listopada 1933 roku odbyła się konsekracja nowo wzniesionego kościoła, której dokonał kardynał Bertram, po czym została odprawiona pierwsza msza święta, której przewodniczył prałat Kubis. Nigdzie indziej nie znalazłem takiej ludzkiej determinacji. W żadnych opracowaniach budowy kościołów nie znalazłem tak wielkiego zapału, chęci, woli, takiego zaangażowania. Nigdzie indziej. I ta determinacja jest nie tylko powodem dzisiaj do dumy, ale też jest i odpowiedzialnością, ogromną odpowiedzialnością, o której powiem słów kilka za chwilę. Każde urodziny, mówię o takich naszych ludzkich, corocznych urodzinach, każde urodziny z jednej strony sprawiają radość, a z drugiej wpychają w melancholię. No bo słyszymy wiele życzeń zdrowia, Bożego błogosławieństwa, jemy urodzinowy tort, pijemy kafe urodzinowy, czytamy urodzinowe SMS-y. A z drugiej strony patrzymy, ile już przeżyliśmy na tym świecie, patrzymy, jak wydoroślały nasze dzieci, jak zmieniły się domy sąsiadów, jak po zdjęciach z młodości widzimy, jacy jesteśmy starzy. Urodzinowa radość Miesza się z wzruszającą retrospekcją. Dziś urodziny ma nasz gosławicki Kościół. I z jednej strony patrzymy na te piękne dekoracje, na te dziewięćdziesiątki, na te kwiaty. No i jest radość, i jest duma, i jest szczęście. Ale z drugiej strony patrzymy na puste ławki i wspominamy, tu siedziała ta sąsiadka, a tam siedziała ta, co mieszkała w środku wsi. Patrzymy na te puste ławki i wspominamy tych, dzięki którym w tych ławkach możemy dzisiaj siedzieć. Modlimy się dziś za ludzi, którzy do budowy naszego kościoła wykorzystali 250 ton cementu, 55 ton wapna i 333 tysiące cegieł. Bogu i im dziękujemy. I jesteśmy dumni z pięknej świątyni. I od 90 lat cieszymy się, że tu w Gosławicach mamy kościół. I teraz powiem o najtrudniejszym zadaniu, jakim jest niezmarnowanie dobrego dzieła waszych dziadków. Nie naszych i nie moich, waszych. Waszych ołpów i praołpów. Jakby ktoś nie wiedział, dziadków i pradziadków. Jest tak w Kościele, że zazwyczaj, że wikary jest na kilka lat, proboszcz na kilkanaście. Jest tak, jak w życiu ludzie umierają. To jest coś oczywistego. Tak więc ludzie się zmieniają, a budynki zostają. I dzisiaj ja jako młody ksiądz kładę wam wszystkim tutaj na sercu o dbanie o ten kościół, ale nie o stronę taką zewnętrzną, ponieważ przez 3 tygodnie, jak tu jestem, trzeba stwierdzić, że zawsze jest czysto, więc nie chodzi mi o takie upiększanie, o taką zewnętrzną stronę, ale chodzi mi o to, żebyście nie zmarnowali tego, co wypracowali wasi przodkowie. Jak wielka była ich determinacja, żeby tu, na tym miejscu Kościół stanął. Żeby determinacja tych, którzy ten Kościół wznieśli w niecały rok, żeby nie poszła na marne. A żeby to sobie jeszcze bardziej całkiem uświadomić, tę wielką odpowiedzialność za to dzieło, raz jeszcze przeczytam zdanie z książki Tymoteusza Moreli z przerwami na pytania, które uważam, że każdy parafianin powinien sobie zadać i sam sobie w sercu odpowiedzieć. To samo zdanie, które przeczytałem trochę wcześniej. Mieszkańcy Gosławic od dawna myśleli o własnym kościele.
Drogi bracie, droga siostro, czy utożsamiasz się z tym pięknym kościołem? Czy zastanawiasz się, jak wygląda życie parafialne? Jakie są grupy, o której są msze, kiedy jest spowiedź, adoracja? Czy myślisz o swoim kościele? Idźmy dalej. Gdyż droga do świątyni parafialnej była daleka i trudna do pokonania przez osoby chore i starsze. Czy ty teraz dzisiaj dziękujesz Panu Bogu, że Kościół masz tak blisko, że już nie musisz jechać do katedry? Czy kiedykolwiek widziałeś w oczach starszej pani radość, jaką ma wtedy, kiedy ją zawieziesz do kościoła? Idźmy dalej. Dlatego z wielką ofiarnością składali datki na budowę świątyni. Czy przestrzegasz piąte przykazanie kościelne i troszczysz się o potrzeby wspólnoty Kościoła? Czy wspierasz, czy pomagasz, czy zależy ci na Kościele? I ostatnie, a wielu z nich bezinteresownie pracowało później przy budowie. Czy interesuje cię, kto sprząta twój kościół, kto tu myje podłogi, kto zawiesza te szarfy, te dekoracje? Czy zastanawiasz się, kto kosi trawę wokół kościoła, czemu zawsze jest czysto? Oby na te pytania było więcej odpowiedzi tak niż nie. Amen.